Witam wszystkich, ja jestem Vinc, a to jest specjalny odcinek gry w trybie URF. Tryb URF będzie niedługo w LoLu, ponieważ zapowiadają go na jakiś tydzień, ale nie wiem, czy nie będzie tylko w dniu, w którym wyszedł, czyli w Prima Aprilis. W każdym razie jest to naprawdę poważny i porządny tryb. Nie ma w nim cooldownów praktycznie, ani nic nie kosztuje many. No i grałem sobie kilka gier. Przyznam, że Nidalee jest naprawdę zabawna, chociaż ciągle ją banują, więc tylko raz udało mi się nią zagrać. Ale kiedy tak robi, tak skacze, tak hop, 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 hop. Jest taką żabą, to bardziej jest wtedy żaba niż tygrys, czy tam puma, czy nie wiem, kim ona jeszcze może być. Tak, tiger. To się nazywa chyba tygrys. Być może. No i stwierdziłem, że nagram oddzielny odcinek, ponieważ czemu nie? Nikt mi nie zabroni. Ha, ha. Tym razem jest bez kamery, ponieważ jestem chory i jestem rozłożony i siedzę sobie tutaj i nie czuję się gotowy, by pokazywać, jak wyglądam aktualnie, ale spokojnie. Jeszcze tak będzie. A tymczasem poczekam, aż się wszyscy załadują i przejdziemy do gry. Tylko Lux ma 96% i to jest prawdziwy gracz, tak jak głosi jego nazwa, True Player. Przecież gdyby nie był prawdziwym graczem, to by się tak nie nazywał, bo w internecie przecież nie kłamią. O, no dobra. Czego mogę się spodziewać? Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy LeBlanc jest dobra na tym trybie, czy nie. Ale może być dobra, ale nie musi być. O nie, jest Sona. Sona, która gra Only Trash. Tu, czekaj. Coś mi się nie zgadza. No cóż. Sona jest trochę przegięta w tym trybie, ponieważ ona jest bardzo mocnym czempionem, którego ogranicza ją cooldowny i mana, a w tym trybie nie ma ani jednego, ani drugiego i no cóż. No dobra. No to lecimy, zaczniemy w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób.
Looks can be deceiving.
Nie wiem, co mam maksować. To nie ma znaczenia, na pierwszy mogę wziąć to. Ło, jaki wypas. Ło, jaki wypas. Mogę to rzucać co chwilę. Mogę zrobić tak? A, i wtedy mam dłuższy cooldown, okej.
Welcome to Summoner's Rift.
Jestem gotowy. Przeciwko mnie też jest LeBlanc. Widzę, że Summoner Spelle są bardzo... O, mamy ciekawsze Summoner Spelle niż oni z pewnością. No proszę, mamy tych zielonych, fajnych gości. Revive'y się nazywają.
Patience, summoner.
Summoner Spelle też mają krótszy cooldown. Ui, wszystko ma krótszy cooldown, a mana się, więc ją wyrzucili z gry. O, co tam się dzieje? Nie umierajcie!
Okej.
Where next?
Tak właśnie to wygląda. W sensie... <laughs> Tak wygląda mniej więcej cała ta gra. O, patrzcie, możemy już się teleportować. Jeszcze miniony się nie zrespiły, ale już zużyjemy swoje teleporty, aby... Nie wiem, aby co. O! To jest freestyler.
Minions have spawned.
Stoję na midzie, wyglądam jak...
An enemy has been slain.
O, niedźwiedź, yo. Kiedy nie wiesz, co powiedzieć, powiedz yo podczas freestylowania i wtedy brzmi to o wiele lepiej. Dobra, koniec imprezy.
Would I lie?
Wracamy tutaj. O, Mordekaiser, pan Piechłe. Nie lubię go, czemu nie mam... O nie! O nie! <laughs> On ma stałą tarczę.
Are you certain?
O nie! On ma non-stop tarczę na tym trybie, bo nie ma... Nienawidzę go.
There's no escape.
Co to jest? Ale będzie masakra. O mój Boże. Oh my god. <laughs> Nienawidzę go.
Tricky, aren't
Ja pierdzielę. Czy ja mogę cokolwiek tu zrobić?
Classic.
Nie, nie mogę nic zrobić. Lol. Mordekaiser, nie. Why? Why, Morde, why? O! O! Coś mu się stało.
It's all smoke and mirrors.
Udało się. A, ma mało healtha, więc się boi. Raz. Zdinajujemy go z farmy.
Looks can be deceiving.
Dobra, koleś, masz przerąbane teraz. O tak, ten łańcuch.
Would I lie?
What? Okej. No dobra. Może nie będzie aż tak źle, jak myślałem.
Time to make an appearance.
Raz, dwa, trzy. Uuu, tyle różnych rzeczy się tu dzieje. Nie wiem, co mam zrobić. Mogę polecieć na botlane'a. Bo czemu nie? Czy mogę tam coś uzyskać? Osiągnąć? O nie, tam mają Sonę.
Ops!
Shut down.
Jezus, Sona.
Classic misdirection.
Ja spadam. Sona jest niezabijalna tutaj. Ja złożę maskę może. Będzie safe. Mordekaiser? Spokojnie, koleś.
Patience, summoner.
Uj, już jestem, nie tęskniłeś za mną, prawda? Jezu, nie mogę się przebić przez jego tarczę. Ha.
Trust me.
Chła, chłe, chłe, chłe. Co ja mogę to zrobić?
Tricky, aren't you?
A możemy spróbować go zabić. To jest jedna propozycja. Inną propozycją jest...
An ally has been slain. It's all
Co się dzieje? Wytyfy.
Are you certain?
O, powiedzmy, że wiem, co robię. Tak naciskam losowe przyciski i mam nadzieję, że coś się stanie. Garen jest słabym pikiem moim zdaniem na ten tryb, ponieważ cooldowny nie są jego największym problemem. Ui, kolejny teleport. Wow, okej, dobra. Mordekaiser zniknął. SS. Co tam się dzieje? Nie, nie umieraj.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Biegnę.
Trust me.
Za późno.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Za późno.
You're free.
Sona dobrze skomentowała. Tak mniej więcej polega granie z Soną.
Watch closely.
Ui. No. O, nie ma cooldownów.
An enemy has been slain. Surprised to see me?
Umrzyj! Jest! Czasami mam takie momenty ciszy, kiedy się bardzo skupiam, bo chcę coś zrobić. Co mój klon tam robi?
Looks can be deceiving.
Sorry, Mordekaiser. Ale naprawdę jest przegiętym pikiem na tą.
An enemy has been slain.
Ach, okej, co tam się dzieje? Uuu, LeBlanc.
An ally has been slain.
Are you certain?
Wow, żyję!
Classic misdirection.
Wow, wow, wow. Jakieś szalone rzeczy się zdają. Hejo! Ups! Spróbujmy ich podżukować.
Would I lie?
Sflashował? Nie! <laughs> Nie spodziewałem się go z tej strony. No dobra. Zaraz ich wszystkich powstrzymamy, spokojnie. Gra niewątpliwie ma wysokie tempo rozgrywki.
It's all smoke.
Wow, wow. Last hity. Nie! Zniszczyć go. Nie mam cooldownu.
Tricky.
8 sekund na tym. Chyba mogę zużywać ulti na miniony. Co? On wrócił?
Patience, summoner.
Wow, wow, wow. Sick place. Co ja chcę jeszcze zrobić? A, ja chcę ten. Ja chcę grasp. Jeszcze 200 zł.
Where next?
Co u nich się dzieje? Ktoś umiera? Jestem pewien. Ło, Garen. On chyba mnie widział. Jej! Jej! <laughs> O co tu chodzi? O, ona sfokusowała mojego klona.
One.
Ui! Sick place. To jest niebezpiecznie, idę tu. No dobrze, co teraz? Chcę to i to. Tak to sobie kupimy.
Classic misdirection.
I wracamy na mida. Fajnie teleport wygląda. Yeah. Okej.
It's all smoke.
O, dzięki, że tu przychodzicie. Potrzebowałem potężnie pomocy. Nie no dobra, spuszowali topa, <laughs> więc może być. Zauważyłem, że w tym trybie ogólnie ludzie strasznie tryhardują. Tak, starają się wygrać za wszelką cenę. Chociaż może to po prostu, nie wiem, efekt uboczny micia fanu. Czy ktoś nie zginie, jeżeli się wyteleportuje? A, chyba że to Garen.
Co się stało? Ops, ops, ops.
Where next?
Mam problem, mam problem.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Nie, a, bo ja miałem pod trójką, nie pod dwójką. Ja zawsze dwójkę naciskam. No dobrze, co teraz? Teraz rum bum bum. Fajny przedmiot. Czy jeżeli będę miał buty z tym ulepszeniem o 25% skrócającym, to skróci mi się z 80 sekund, czy będę miał 0 sekund cooldownu?
Patient summoner.
Ej, to jestem ja. Ej, tam jest jakiś koleś. O, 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 o. <laughs> Ups. O. Wiedziałem, że zginę, bo Mordekaiser mnie zultował i chciałem go jakoś wykiwać. To był efekt uboczny, że on mnie zabił.
Rampage.
No dobra. What the fuck?
Enemy has been slain.
Nie wiem, czy głośności nie są zbyt głośne. To dosyć możliwe.
An enemy has been slain.
Look
Ops.
You have slain an enemy.
Ciężko złapać LeBlanc, przyznam.
An ally has been slain.
Co się dzieje na top lane'ie? O, mogę ten sfarmić. Potrzebuję złota. Chwileczkę, możemy się tu na kogoś zaczaić.
Where next?
Ciii. Chyba, że to będzie on, bo go ciężko będzie nam zabić. Ale ciii, ktoś tu przyjdzie. Albo nie. No dobra, nie przyjdzie. Widzę, Chase, widzę. Ups!
You have been slain.
Pomyliłem klawisze. Nikt tego nie widział. Lalala. Nikt nie wie, coś tu się stało. Ja też nie. Zjedźmy stąd kamerą, nie będzie wtedy nawet śladu, że umarłem. Nie zginąłem.
Enemy has been slain.
Wcale nie zginąłem. Dobra, zniszczcie go.
Looks can be deceiving.
Ui, biegnę.
Enemy has been slain.
Czy oni są tacy strasznie tankowaci?
Killing spree.
Co to ma być? YOLO. Tak mówi Jace. Jace mówi YOLO.
There's no escape.
Okej, dobra. O, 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 tutaj ktoś się pojawi. Tutaj ktoś stanie. Tu ktoś przyjdzie.
Shut down.
Ojej.
Your team has destroyed a turret.
Trust me.
Tup, tup. Tup, tup. A, tam jest LeBlanc, okej.
An ally has been slain.
LeBlanc ma dwa buffy.
Patience, summoner.
A psik. Psik. Okej, już jestem.
Your turret has been destroyed.
LeBlanc?
It's all smoke and mirrors.
O, nie jestem pewien. O, tutaj jest, tutaj jest, widzę ją.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Jest! Ja mam double buffa. Jest mój.
Would I?
Okej, co teraz? O, teraz zabijamy.
Are you certain?
An enemy has been slain.
Uuu, Jorwan, Jorwan, Jorwan. Musimy powstrzymać tego kolesia.
Classic misdirection.
Zatrzymać go! Ojej!
Enemy has been slain.
O, wszystko przewidziane. Mech. Nikt mnie nie zabije? Mnie nie zabije? Okej. Raz. Dwa. Super. O, LeBlanc.
An enemy has been slain.
Niestety. Siv to nie twój dzień. Hej.
You have slain an enemy.
Ui.
Looks can be deceiving.
Looks can be deceiving. Looks. Wow. Ale ujęcie miałem. No dobra.
An ally has been slain.
Classic misdirection.
Once more time. Flop, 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 flop. Czemu mam movement speed bonusowy?
It's all.
Mech. Mech. Niestety.
Would I lie?
What? Ty też się?
An ally has been slain. You have been slain.
Nie! <laughs>
An ally has been slain.
O nie!
Killing spree.
O. Prawie.
Double kill.
Ile Nasus ma staków? 210, to nie jakaś powalająca liczba.
Unstoppable.
Ale ciężko w tej grze znaleźć czas na stakowanie. O, powstrzymaj ich.
Tricky, aren't you?
Dobrze, dobrze, ja już biegnę. Nie, Garen, nie, Garen.
Your team has destroyed a turret.
Nie ma.
Trust me.
<laughs> Nie ma.
Dominating.
Widzę, że to split push jakiś idzie.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
Ojej.
Enemy killing spree. You have slain an enemy.
Where next?
You have been slain.
Nie! Co? Co on tam robił?
An ally has been slain.
Well. Nie należy się przejmować. Co tu się dzieje?
An enemy has been slain.
A to jest AP Mark, okej. Nie, nie umieraj. Biegnij szybciej. Biegnij i żyj. Nie, co go zabiło?
Ally has been slain.
LeBlanc?
Godlike.
Zaraz ich powstrzymamy.
Are you certain?
You have been slain.
Ops. Coś mi nie wyszło.
Legendary.
Dobrze.
An enemy has been slain.
Dobra robota. Muszę kierować mój team.
Double kill.
Zawsze dostaję nubków. <laughs> Właśnie tak to wygląda. Aha. Nie wiem, czy chcę ulepszać to. Chcę kupić, co mi zadaje głównie damage? AP, no. Tak, AP.
Would I lie?
Na razie chcę... Tutaj.
Legendary.
O, o!
An enemy has been slain.
Co się stało?
Double kill. Killing spree. Your team has destroyed a turret.
Where next?
<laughs> Le Blanc pisała, jak się gra tą postacią teraz.
Your team has destroyed a turret.
Spokojnie, oni nie wiedzą. Oni nie wiedzą, a ktoś tu przyjdzie. Ktoś tu przyjdzie. Prędzej czy później. Jeszcze jest możliwe, że będzie robił reda.
Patience, summoner.
To chyba nie pokaże mi, jak będzie robił reda. Zapraszam ten tutaj, tędy. Oho.
It's all smoke and mirrors.
Dokąd mogę iść? Tup, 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 tup. Tędy?
An ally has been slain.
Trust me.
Tutaj?
You have slain an enemy. Enemy double kill.
What? Co się stało?
Legendary.
O, smuteczek. Nie powinienem jej zabijać.
Rampage.
Dobra, ja sobie kupię jakieś rezisty. Nie, to są jakieś suksiarskie rezisty. Ale mogą się przydać.
Unstoppable.
No more.
Your team has destroyed an inhibitor. The enemy's inhibitor is respawning soon.
Looks can be deceiving.
Your team has destroyed a turret.
Nasus?
Your team has destroyed.
Co się stało?
Black.
Ktoś zniknął.
You have slain an enemy. Dominating. Legendary.
Co się dzieje?
An ally has been slain. Shut down.
La la la, czas na taniec.
Enemy double kill.
Czas na taniec.
Are you serious?
You have slain an enemy.
Ups!
Tricky, aren't you?
Dobra, wystarczy tego dobrego. Ups.
Enemy has been slain.
An ally has been slain.
Nope.
Would I lie?
Ejo.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ojej. Nie wiedział! Jest!
An ally has been slain.
Kto się XP-kuje?
An ally has been slain.
Dobra. Dobra, jesteśmy w stanie to zrobić, słuchajcie. Możemy sprzedać wszystko. Pójść w AD. To jest nasze rozwiązanie. Damage. To potrzebujemy. To potrzebujemy i potrzebujemy attack speeda. To. To jest nam potrzebne. Uwaga!
Patience, summoner.
An enemy has been slain. Have been slain.
Nie! Prawie.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Nie zadziałało. Och, zdradziła nas nasza własna siostra.
An ally has been slain.
Ale spokojnie, jeszcze damy radę. Tu chodzi o attack speed, więc potrzebujemy tego. 12. O, to daje 30, no to trzeba poczekać. Ło, tyle bonusu.
Trust me.
An enemy has been slain.
Jest! Last hit! <laughs> Udało się.
Victory!
Wiedziałem, że to była dobra taktyka. No dobrze. To było w takim razie na tyle. To jest taki chillowy odcinek pod tytułem Nie wiem, co się dzieje, więc wrzucę odcinek z dziwnego trybu, na którym nie wiem, co się dzieje. A kiedy macie dwa razy sytuację, że nie wiecie, co się dzieje, to wiecie, co się dzieje. Taka jest teoria, tak jak z dwoma minusami. A tymczasem to by było na tyle. Trzymajcie się, ludziska, dzięki wam wszystkim za oglądanie tego. I jeżeli wam się podobało, to możecie postawić jakąś łapę albo w jedną, w drugą stronę, w zależności jak wam się podobało. A ja się zmywam. Papaśki, trzymajcie się, ludziska, i do usłyszenia.